Państwa, w tym roku, dokładnie 26 lutego, będziemy obchodzić stulecie kobiet w polskiej policji. W związku z tym organizujemy szereg różnych przedsięwzięć, m.in. nasz kanał, do którego śledzenia Państwa serdecznie zapraszam. Kobiety w naszych szeregach są już cały wiek. Polska Policja Państwowa w tym temacie była jedną z prekursorów, a nasze policjantki kilkoma brawurowymi akcjami zyskały rozgłos na całym świecie. Obecnie w policji służy blisko 20 tysięcy funkcjonariuszek w praktycznie wszystkich formacjach i w wielu zróżnicowanych specjalizacjach. Właśnie z okazji okrągłej rocznicy serdecznie Państwa zapraszam do śledzenia naszego kanału 100 lat kobiet w Policji. Przedstawiamy tam postacie kilku funkcjonariuszek, które zaproszą Was do swego świata, przybliżą specyfikę służby w takich formacjach jak Policja Konna czy Policja Rzeczna. Opowiedzą o trudach i radościach służby z perspektywy policjantki, a także kobiety. Jak się pracuje z psami, jakie trudności spotyka na służbie motocyklistka, a jakie funkcjonariuszka prewencji. Prawdziwe historie prawdziwych policjantek. Poznacie Państwo nie tylko piękne kobiety, ale również profesjonalistki. Serdecznie zapraszam.